Witam wszystkich, to jest dzisiaj szósty odcinek. Dzisiaj nagrywamy na Gwiaździstej czterdzieści dwa. Tylko że jesteśmy dzisiaj w klatce obok. Dobra. Wejdźmy na chwilkę na pierwsze piętro, żeby jakichś konfliktów nie było. Możemy chodzić. Dobra, wsiadamy. Wciskamy na dziesiątkę i jedziemy. Pozdrawiam wszystkich. No proszę, to jest tak samo jak z poprzedniego odcinka. Też nawet mamy przyczepioną tabliczkę. W niektórych blokach nie ma niestety tych tabliczek na przykład. Może o tym świadczyć, że może być nawet uszkodzona. Także lepiej być ostrożny i czujny. Jesteśmy na dziesiątym. No to pokażemy teraz widoczki. No, dość wysoko. Przejdźmy tutaj na, na razie. No, widać tutaj stąd Gwiaździsta czterdzieści cztery i czterdzieści sześć. Chciałbym Państwa poinformować, że siódmy odcinek będzie nagrany jedenastego lutego w sobotę, a ósmy odcinek będzie nagrany w czwartek, ale dopiero szesnastego lutego. Chyba że coś może się zmienić. Nie wiadomo. Osiedle Kopernik. Dobrze. Dziesiąte piętro. Jest dobrze wszystko. Tutaj jest, jesteśmy między dziewiątym a dziesiątym. No.
No to poczekamy. No to przyjrzymy się coś uważnie. Tutaj jest maszynownia dźwigu. Tu jest już przejście do następnej klatki. Maszynownia dźwigu nieupoważnionym wstęp broniony. Dobrze. Musimy schodzić, bo to jest niebezpieczne miejsce. Tak? Jak ktoś przechodzi przez klatkę. Kogoś tam słyszę. Dobra. Teraz y, czekamy na windę. Akurat winda musi jechać z parteru. I jeszcze natomiast ktoś musiał wysiadać na któryś tam z pięter. No jedzie. No, słychać, że jedzie. No to mamy. Wydaje mi się, że to będzie dłuższy odcinek. Jest. No to już wchodzimy do windy i już jedziemy na dół. Ciekawe, czy będzie trzeszczyła. Musimy się na spokojnie przyjrzeć i sprawdzić. No trochę jest spokojna ta winda. Jednak jest jakieś trzeszczenie. Tak jak w poprzednim odcinku. Jesteśmy już na parterze. Pokażemy tylko blok. I to właśnie byłoby tyle. Właśnie to byłoby tyle na dzisiaj. Dziękuję Państwu bardzo za oglądanie. Do zobaczenia.